Na cmentarzu dla zwierząt zliczyć można dwadzieścia pięć płyt nagrobkowych. Są przy nich znicze i zabawki. Zostawili je właściciele. Dla nich cmentarz jest czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Obcy nie mają tu wstępu.
Przeważającą formułą, z której korzystają klienci, są kremacje indywidualne. Skoro kremacje indywidualne, to zazwyczaj albo pochówek u nas na cmentarzu i skorzystanie z oferty, którą posiada cmentarz, albo odbiór prochów po kremacji i zabranie ze sobą.
Zabranie urny z prochami pupila to opcja najczęściej wybierana przez klientów. Tak też zdecydowali właściciele dziewięcioletniego Florka. W postaci popiołu powrócił do swojego bydgoskiego domu. W miejscu, gdzie widać zielony znicz, znajduje się mogiła zbiorowa. W przyszłym roku stanie tu pomnik. To alternatywa dla tych, których nie stać na spopielenie indywidualne. Wybrali tę formę, ponieważ rozumieją różnicę między kremacją a utylizacją, która jest następstwem pozostawienia martwego zwierzęcia w gabinecie weterynaryjnym.
Jeżeli zgadzają się na proces utylizacji, powinni to robić świadomie. Ta świadomość dotyczy samego przebiegu procesu i tam pomijam już brak, całkowity brak szacunku w stosunku do zwierzęcia, ale jest to proces niezwykle brutalny i dotyczy spalania ze śmieciami, o czym mało kto wie.
Cmentarz dla zwierząt znajduje się przy ulicy Przyrodników dwadzieścia jeden A, nieopodal schroniska Promyk.